Kolejne zadanie, które rąbnąłem z Brainly. Musimy podać liczbę masową i liczbę atomową, symbol pierwiastka chemicznego X. No i tutaj najpierw sobie możemy zapisać te parametry palladu z zadania. No i mamy 46 protonów. Oczywiście liczba atomowa to określa. No oraz oczywiście liczbę neutronów, czyli odejmiemy sobie od 104 46. No i to jest tam 58 neutronów. No to nukleony, no to są oczywiście protony plus neutrony, no bo protony i neutrony siedzą w jądrze, jak sama nazwa wskazuje, nukleus to jądro, więc siedzą w jądrze atomowym. No i razem jest ich oczywiście 104, tak sobie możemy ładnie napisać tutaj. Napisali, że liczba masowa naszego pierwiastka X, czyli liczba A, jest równa ilorazowi, czyli wynikowi dzielenia liczby nukleonów i liczby atomów w cząsteczce wodoru, czyli przez 2 po prostu.
No i jeszcze tu mamy nasz lit. Pozwolę sobie przepisać. No i mamy liczbę neutronów w naszym licie. No to odejmiemy sobie od 7 3, więc wychodzi z tego 4. Jeszcze mamy tlen. No to tlen tam ma protonów 8 oczywiście. Liczba neutronów jest w naszym pierwiastku X jest iloczynem liczby neutronów w tym licie, czyli mnożenie tych właśnie 4 neutronów przez 8, no więc jest to 32. Sobie trochę tu porządki zrobię. No sobie zapiszemy teraz tutaj wszystko, czyli tak, to jest nasza liczba masowa. Tam mamy liczbę neutronów po prawej. Od liczby masowej tego pierwiastka X odejmę sobie liczbę atomową.
Czyli tak naprawdę podstawimy do tego równania 32, no to jest liczba neutronów, którą już zresztą policzyliśmy. No i 52, no to jest liczba masowa. 20 to będzie nasza liczba atomowa. Jeszcze sobie podpiszmy. No i jest to oczywiście wapń. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Cześć!
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.